Jedna wędeczka, tam jest druga wędeczka, tu trzecia wędka.
Nikogo nie ma.
Pięć wędek, pięć żywcy, żadnego wędkarza. Proszę. A normalnych wędkarzy co płacą, nie wpuszczają na teren. Pięknie. Teraz tylko zgłosić do P Z W i niech się nauczą. O. Elegancko. Idziemy dalej. Tam następny spławik pływa.
To następna wędka.
O, następna wędka. Kurwa, ile wędek jest. Ty zobacz. Tu następna wędeczka.
Następna wędka.
A gdzie spławik? To już jest z gruntu będzie. Albo już szczupak siedzi na niej. Proszę. Można? Można. Tak się łapie ryby w Polsce. Nam wędkarzom się każe płacić. Nie, nie wpuszczają nas tutaj na wodę.
Tu jest dziesięć wędek i nikogo nie ma.
Jeszcze twierdzą, że to nie Radomka. A tu proszę, jak sobie prywatnie łapią szczupaczki. Idziemy dalej. Gdzieś tu jeszcze widziałem wędkę. Tam po drugiej stronie jest jedna. O, tu patrz, następny spławik.
Czekaj, zaraz zobacz. Jeszcze tam koniec.
Ciekawe, czy ten wędkarz...
Kolejna wędka.
Proszę. Następna wędka. No to są jaja normalnie. Ty, no jaja. A ty przyjeżdżasz tutaj i nie ma żadnej ryby. Ja pierdolę. Tam następna. Wędkarza oczywiście zaraz nie ma odważnego. Nie wiem, czy to widać, ale tam za wysepką jest następny spławik i następna wędka. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wędek już mamy. Sześć wędeczek na szczupaczka albo sandacza, nie wiem, ale wszystko na żywca. Na razie wyłączam, spróbujemy później złapać złapać tego pana wędkarza. Ale to chyba będzie ten, co tam tu pilnuje. W tej bramie się bardzo dziwnie na nas patrzył.